Do zatrzymania 54-letniego duchownego doszło dzisiaj w godzinach porannych na terenie Będzina, gdzie przebywa aktualnie duchowny po tym, jak został odsunięty od pełnienia czynności kapłańskich w jednej z małopolskich parafii należącej do diecezji sosnowieckiej. Ksiądz został doprowadzony do prokuratury okręgowej, która zajmuje się tą sprawą. Przez kilka godzin były prowadzone czynności, które zakończyły się wnioskiem do sądu o zastosowanie środka zapobiegawczego w postaci 3-miesięcznego aresztu. Jutro o godzinie 9 ma rozpocząć się w sądzie posiedzenie. Sąd będzie decydował, czy przychyli się do tego wniosku. Wiemy, że ksiądz usłyszał dwa bardzo poważne zarzuty. To są zarzuty o charakterze pedofilskim. Za jeden z tych zarzutów grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Ofiarami księdza miały być osoby małoletnie, dzieci, a do przestępstw miało dochodzić podczas ubiegłorocznych wakacji. Oddzielne postępowanie w tej sprawie prowadziła jednocześnie kuria sosnowiecka, która zbierała również materiał dowodowy. Zabezpieczone dokumenty zostały już wysłane do Stolicy Apostolskiej, która teraz będzie decydować o dalszych losach duchownego. Ewelina Lach-Więcek, Aktualności.